Aber alles wird voll.
Ich weiß, das war schon letztes Jahr so, vorletztes Jahr und es kann beim 5. Oktoberfest nicht anders sein.
Genau, ale czas na to, żeby rozpocząć oficjalnie nasza imprezę.
Tak, to może przejdźmy troszeczkę na lewo, bo my tu zasłonimy najważniejszy element Oktoberfestu, proszę Państwa. My specjalnie się przed chwileczką z Norbertem tak stanęli, żeby Państwu tego od razu nie pokazywać, ale po to my się tu dzisiaj wszyscy trefili, żeby pić co? Piwo!
Tak, po raz piąty to już tak po lekku wchodzi nawyk, ale to taki bardzo przyjemny nawyk. I cieszę się, że możemy znowu się spotkać w Krapkowicach, tak jak powiedzieliście, na największym Oktoberfeście w województwie opolskim. Krapkowice zawsze z chęcią was wszystkich witają i dzisiaj bawimy się aż do samego rana.
Tak powinno być. So, panie burmistrzu, to co, do roboty. Do roboty. Jak to się robi i co pan mną otworzy? Bo tu Norbert powiedział, że ta beczka, pan chce otwierać ta. A dobrze, to pomału, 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 to nie tak warto. Gdzie fortuch? Gdzie fortuch? Bez fortucha chcę, a jak się pan troszeczkę tak...
Pan burmistrz dzisiaj bez fartucha. Aneta, może mu pożyczysz swojego.
No może tak zrobimy, co? Ja pożyczę panu.
O, Aneta, o trochę wyżej zabierz na tym. Ja. Nie tak, Aneta. To nie laclik, to nie laclik. Genau. Tak zrobić, co by se ważnych rzeczy nie popaflał, nie? I jest.
Jak się pan burmistrz czuje?
Seid ihr bereit? Ich werde zählen.
Nada.
Meine Damen und Herren, aufgepasst. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Hochzeit!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Und? Leci?
Leci, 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 Ozart ist!
Ozart ist, proszę Państwa, brawo, najważniejszy moment całego Oktoberfestu się udał i bardzo piwo.
O! No, ale to pierwszy raz w życiu widzę, żeby tak ktoś precyzyjnie uderzył, nie?
Ale pięknie. No, można powiedzieć, proszę Państwa, że w München to niekiedy burmistrz potrzebuje i trzech klupnięć, ale burmistrz tutaj z Krapkowic za pierwszy raz otworzył beczka, no to prost.
Ty lubi klupać.
Proszę Państwa, Prost zu eurem Wohl und es passt nichts Besseres dazu als
Ja, genau, jetzt können wir singen dazu.
ein Prosit, ein Prosit.
Ja też tak.
No to Andrzej, zum Wohl, zum Wohl, zum Wohl.
Ja. Herr Bürgermeister.
Bardzo dobre piwo. Zuzanna, proszę powiedz, no, jak ci smakuje i jak ci się podoba impreza, która została zorganizowana przez Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców na Śląsku Opolskim, gdzie jesteś sekretarzem tej instytucji.
Herr Bürgermeister.
Genau, meine Damen und Herren, das Bier schmeckt perfekt. In solcher Gesellschaft kann nicht nur gut, sondern muss am besten schmecken. Szanowni Państwo, w takim towarzystwie piwo to nie tylko dobrze smakuje, ale i najlepiej. Cieszę się niezmiernie, że jako Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców na Śląsku Opolskim po raz szósty organizujemy tutaj w Krapkowicach wspólnie z Urzędem Miasta i Gminy Oktoberfest, na którym możemy nie tylko razem bawić się, nie tylko pić złote napoje, kosztować różnych dobroci, ale przede wszystkim możemy wysłuchać fantastycznej niemieckiej muzyki w wykonaniu młodych artystów z terenu całego województwa. Oktoberfest rozpoczęła Krapkowicka Orkiestra Dęta. Dzisiaj na scenie prezentować się będą młodzi artyści mniejszości niemieckiej. Usłyszymy również gwiazdę z Niemiec, Nici Schubert. To naprawdę ogromna radość dla nas jako organizatorów, że jesteście Państwo z nami, że bawicie się. Ich wünsche euch eine schöne Zeit heute und bis Mitternacht feiern wir heute. Danke.
Zicki, zacki, zicki, zacki.
Brawo!
Hoi, hoi, hoi. Das kommt noch heute.
Das werden wir heute auf jeden Fall noch üben.
Bisschen üben.
Ja, Herr Marschall wird das wahrscheinlich auch noch üben, aber wir fangen mit unserem